9:05, godzina obsuwy, ale nie powinno być problemu. Pierwszy postój będzie w Oleśnicy, a spanko za 97 km.
Co to jest?
No to są gadki rowerowe.
Oh my god.
Już załadowane. Jadę! <laughs> Mały postój na 17 kilometrze. Trochę ze swojej głupoty, bo w domu zapomniałam dokręcić jeszcze sakwy, jak sobie wczoraj regulowałam. Także tylko chwilowy, na szczęście. Jadę dalej tam. <laughs> O, jedzie się taką drogą. No i trzeba mocno uważać. Mimo wszystko jednak nie da się tak gravelowo pokonywać tych odcinków. Ale jest fajnie. Kilometr 50 za mną. Olesno. Tutaj jem pizzkę. 19 km do końca. O, to gówno. Już mnie użarło nieraz. Pizka zjedzona. Można jechać dalej. Gryka. Po przejechaniu tych 99 km rozbijam sobie namiot na ośrodku wypoczynkowym Suchany. I okazuje się, że to jest w ogóle zarąbiste miejsce na kajaki. Pan, który to prowadzi razem z żoną, tyle mi poopowiadał różnych fajnych rzeczy a propos ludzi, którzy tu przyjeżdżają, różnych historii. No i jeśli chodzi o takie pierwsze wrażenia z jazdy z sakwami, to Jest ekstra. Jest ciężko, ale jest ekstra. Mój rower waży 10 kilo, sam bez niczego, więc jest mega lekki, także jak sobie dołożyłam te sakwy z namiotem, ze śpiworem, ze wszystkim, co potrzebuję, no to jest trochę ciężej. I ten ośrodek ciężkości faktycznie jest troszkę za bardzo przesunięty na tył. No i jak pan usłyszał, że ja jadę przez całą Polskę do Białegostoku, no to zaraz tu mi naklejeczkę da, proszę bardzo, będę żywą reklamą. <laughs> Ale nie, no generalnie gostek bardzo spoko. O, proszę bardzo. Tak to się śpi. Tak to się rozkłada rzeczy. No i tutaj pranko. Jest godzina 7:10. Myślę, że gdzieś tak koło 8 będę wyjeżdżać. Jeszcze mi tak troszkę wszystko podeschnie. Dzisiaj Piotrków Trybunalski, także przede mną jakieś 80 km. Ja oczywiście zapomniałam swojej herbaty, ale tu mam taką cudowną niespodziankę. Oh yeah! Miałam w planach dojeść jeszcze kawałek pizzy, ale mrówki też były głodne. Papa, Suchany! Z sakwami na takim piachu to ciężka sprawa. Zmieniłam trochę trasę i pojechałam tak, jak poprowadził mnie tato Szymona, który prowadzi te Suchany. Piękna trasa. Będę zaraz przejeżdżać przez taką cudowną kładkę. Ale jednak te piachy <laughs> i takie wyrwy w ziemi na taki balast z tyłu jak sakwy to nie jest do końca dobry pomysł. Ale jakoś sobie przejdę tędy. Teraz wszystko jasne. Bo ja miałam skręcić jeszcze raz w prawo i bym sobie tędy ładnie jechała. Tutaj. Diamdziak ze mnie. Ja to jednak tędy przejdę.
Za Kleszczowem. To mój 48 kilometr. I to kolejny raz, gdzie mam piękną ścieżkę rowerową i pustki, całkowite pustki. Ani żywej duszy. A dobra, wszystko jasne, czemu tu nikogo nie ma. Ale przynajmniej przetestowane. Kurka wodna. Zastanawiałam się, jak ja tam jechałam. A w sumie przez to, że jechałam z drogi takiej szutrowej w jakiejś mini miejscowości, to tam z tej drogi szutrowej nie było zakazu. No i tak po prostu, tak jak mnie nawigacja poprowadziła, tak pojechałam. Po 84 kilometrach jestem już w docelowym miejscu mojego spania w Piotrkowie Trybunalskim. Hotel nazywa się Lemon i sobie tak ustaliłam mniej więcej, że jednego dnia będzie kempingowo, a drugiego motelowo, hotelowo. Nie wiem, jak to nazwać, bo chodzi o to, że to spanie jest takie najtańsze, jakie gdzieś tam gdzieś się udało wynaleźć. Chociaż no tutaj mam luksusy. Nie, żebym wczoraj nie miała oczywiście, ale no wiadomo, o co chodzi. Mamy pranko od razu. Pojechałam teraz coś zjeść jeszcze, <laughs> więc zostawiłam sobie tam sakwy. I normalnie czuję się teraz jak na podniebnym rumaku, tak lekko. Może ja będę w klapkach jeździć już zawsze. Stopy oddychają. Trzeba zmienić to obuwie. Pranie ciąg dalszy. Tutaj tym razem się suszy. Papa, kociuś. Chociaż tu jest napisane lemon, ale to jest kociuś. 9:05. Dzisiaj trzeci dzień mojej jazdy. Przede mną 80 km do Białej Rawskiej. Jednak wyjechałam pół godziny później, bo miałam jakiś problem z nawigacją, w ogóle nie widziało mojej prędkości, nie czytało mi mapy. Więc no taki lekki zawał, bo gdyby nie ta nawigacja, to ja bym kompletnie nie ogarniała, jak mam jechać. W sensie już przetestowałam, że po prostu zmarnowałabym bardzo dużo czasu na przystankach i upewnianie się, że dobrze jadę. Nie mam niestety takiej super orientacji w terenie.
No, ale jadę. Jest git. O, jeszcze jedna rzecz, już tutaj mam pierwsze straty. Wypadła mi zawleczka z kierownicy. Mam nadzieję, że mi się owijka nie będzie odklejać, bo byłby klops. Bywają i też takie drogi. Ale wielki. 28 km do końca. Ale jest dramat, bo jest 13. A jest taki skwar. Uff, że muszę sobie zrobić przerwę. No myślałam, że pojadę na strzała, a tu dupa. Poczekam jeszcze chwilę i zobaczę, jak będzie wiał wiatr, bo jak ma wiać mocniej, to faktycznie trudno. Przycisnę. Uff, najgorzej właśnie, że tak wieje, ale nie takim chłodnym wiaterkiem jak wczoraj czy przedwczoraj, tylko właśnie takim z żarem. Zostało mi 10 km do Białej Rawskiej, ale niestety jest to droga krajowa, która nie ma pobocza. Tak totalnie nie ma pobocza. Myślę, co by tu zrobić, bo jednak te 10 km przy takim natężeniu ruchu to słaba opcja o godzinie 15. Także będę kombinować chyba coś wioskami dookoła. No trudno. Czasem trzeba iść. Nie ma tego złego. Okazało się, że wjechałam do krainy jabłek. Wszędzie, gdzie tutaj jadę, rosną jabłka. Przyjechałam. 82 km. Tutaj będzie moje spanko. Myślę, że gdzieś tutaj. Już w ogóle zostałam super oprowadzona, co, gdzie, jak, przez Przemka, który tutaj ma też kampera swojego. Także bardzo spoko miejscówka. Także idę coś zjeść. Kurka wodna, że ja nie wzięłam stroju kąpielowego.
To jest tak chillowo. Można by było faktycznie przyjechać tu takim kamperem, 2 miesiące siedzieć, kąpać się codziennie za free. Serio, tutaj nie mogę się nadziwić, ale to wszystko jest darmowe. Szok. Takie coś mi się w ogóle zrobiło podczas jazdy rowerem. No tu nie mam, tylko taką małą plamkę. Ciekawe o co cho. Podobny do mnie. Może trochę ten. Tutaj też dość spoko. Ja już po zakupach i dotowarowaniu wyjeżdżam z Białej Rawskiej, o ile tak to się odmienia, z krainy jabłek. Dzisiaj będzie jakieś 70 kilometrów, ale docelowo jadę do kumpla najpierw wziąć od niego klucze na chatę, bo on będzie w pracy do 17. No a później właśnie mam u niego spanko. Klucze już zabrałam. Teraz jadę do Konstancina. No jak się okazuje, to jest jeszcze dodatkowe 20 kilometrów. Ach, ta Warszawka.
A teraz bądźcie cisi jak jacyś mnisi z Shaolin. Bardzo mnie głowa boli, no słyszysz zaraz Natolin. I nagle wiem, że wpadłem w tarapaty. Ostatnia stacja Kabaty.
Następna stacja.
Litr wina i pół wódki i sześć.
Jest. Znalazłam. Znowu dom mojego kumpla. Dał mi klucze. I co? No ogarnę się z tym mandżurem moim. Zrobię jakiś obiad w podzięce. 84 albo 2. Uff. Dobra, idę.
Czasami fajnie jest sobie tak na to popatrzeć, jak jest się elo.
To jest Kamil. I Kamil mnie gości. <laughs>
No, gościmy się tutaj. To jest chyba mój ostatni medal. Nie, to jest mój ostatni medal.
Bo Kamil jest profesjonalnym kolarzem i można się od niego dużo dowiedzieć rzeczy i wskazówek.
Tak. Nie wiem, czy ostatnią relację moją widziałaś, ale to jest generalnie moja życiówka, jeżeli chodzi o wynik na Legii MTB Maraton. Dobra, i najlepiej pamiętaj tylko, żeby nie robić takich mocnych zrywów, żeby nie polecieć do przodu ani do tyłu za bardzo.
Kurde, ale dziwne uczucie.
Dobra, jest git.
Mamy godzinę 8. Zbieram się do wyjazdu, właśnie 7:30. Kamil pojechał do pracy, także ja tu się jeszcze przed jego chatą zbierałam i pakowałam tak ostatecznie ze wszystkim. Po miejscowości Łochów mam spanie. 355 km za mną. Po wczorajszej jeździe przez miasto zdecydowałam, że nie będę jechać przez centrum, tylko ominę tą główną część, bo jednak te światła non stop, wstawanie, ruszanie, wstawanie, ruszanie. To nie dla mnie. I tym sposobem mogę się przejechać jedną z moich ulubionych ścieżek tutaj w tej części Warszawy. Po wczorajszej jeździe Kamila rowerem jeszcze bardziej zamarzyła mi się szosa. No ale w takich sytuacjach, jak mam tu, to by mi się już odwidziało. Teraz zwróciłam uwagę, że ta krowa ma autentycznie wymiona jeszcze narysowane. Co prawda takie kwadratowe jak z Minecrafta, ale nieźle. Krupki, górki. Te 5 kilometrów temu czułam taki mocny kryzys, bo no jednak wczoraj za mało węgli, białka weszło, na to wychodzi i mi się ciałko tak nie zregenerowało, jak powinno. No i oczywiście cały czas północno-wschodni wiatr. Od niedzieli, codziennie. Czemuż by inaczej? 39 do końca. Tak. To ten moment, kiedy nie myślisz, że o, tylko 39. Tylko aż.
Uff. Dojechałam właśnie na mój kemping. Będę tu miała zwiedzania, zwiedzania. Tam mam rzekę. Tu są konie. Jest i czajnik, i woda. I normalnie toalety. Nie no, spoko, że hej. Chyba tam się rozłoży z namiotem. <laughs> Ale miejsce. Szok. A kto to się na mnie patrzy? Dzień dobry. W ogóle polecam każdemu przy rozkładaniu namiotu najpierw obejrzeć dobrze ziemię, ale potem faktycznie się położyć. Bo może się okazać, że nagle leżycie głową w dół. Mam rzekę tylko dla siebie. Dzisiaj dzień szósty. Za mną do tej pory najzimniejsza noc. Dzisiaj 94 km przede mną do Wysokie Mazowieckie. 9:05. Papa, Glamping Kaliska. Znowu piaski. Kto pierwszy? Kto pierwszy?
Usiąść na kwiatka i spróbować.
Jeszcze 26. Czyżew. Kolejne miasto, które oglądam od drugiej strony, nie od strony dworca. Tutaj dzisiaj mam spanko. 94 za mną. W sumie tak się czuję, że mogłabym dojechać do końca już dzisiaj. No ale już pal licho, jak już zapłaciłam i nie mogłam odwołać, to trudno. Jest 8:03. <clears throat> Dzisiaj już na chillku takie dojechanie, bo wyjdzie 50 km.
Także papa, pokoje gościnne i jadę dalej. Dzień siódmy. Jestem już w Waniewie. 20 km do końca mi zostało i to jest jedno z moich ulubionych miejsc dookoła, gdzieś w okolicach Białegostoku. Czyli kładka między Śliwnem a Waniewem. Przyjechałam już na kładkę, tylko niestety też jak rozmawiałam tutaj z jednym panem, to ten odcinek pierwszy od strony Waniewa właśnie jest taki mega płytki. No, jakbym była z kimś, to bym sobie poradziła, ale samemu raczej nie, nawet jakbym próbowała tutaj sakwy sobie znieść, czy wrzucić nawet można powiedzieć, no to samej już rowera sobie nie podam. To chyba jadę dookoła. <laughs> Woohoo! Zrobiłam to! 585 kilometrów! 6-7 dni. 7 dni. 80-90 kilometrów dziennie. Ale ekstra.